Konsorcjum, na czele którego stoi firma Thales, uzyskało najwyższą punktację w przetargu na zbudowanie systemu zintegrowanego biletu FALA dla Pomorza. Na razie umowa nie została jeszcze podpisana. Trwają analizy.
Został rozstrzygnięty przetarg. Przetarg wygrała francuska firma Thales. W tej chwili trwają rozmowy największych beneficjentów tego projektu dotyczące sposobu pozyskania dodatkowych środków, ponieważ najtańsza, najkorzystniejsza oferta i tak przekraczała środki, którymi dysponował zamawiający, o ponad 30 milionów złotych. Także w tej chwili gra jest o to, skąd te 30 milionów złotych pozyskać. Prawdopodobnie spółka Innobaltica, która jest organizatorem tego biletu, będzie musiała zaciągnąć kredyt komercyjny, ale na to jest właśnie potrzebna zgoda tych głównych beneficjentów.
Jeśli uczestnicy projektu dojdą do porozumienia, to w ciągu najbliższych 3 miesięcy zostanie podpisana umowa na realizację tego zadania i jesienią rozpocznie się tworzenie systemu, na który mieszkańcy Pomorza i turyści czekają od lat. Wykorzystanie nowych technologii ma pozwolić na zautomatyzowanie działań związanych z rozliczaniem podróży od strony pasażera, organizatora transportu i przewoźnika. Wykonawca systemu poza przygotowaniem informatycznej części odpowiedzialny będzie także za montaż blisko 500 urządzeń walidujących na przystankach kolejowych, blisko 5000 urządzeń w pojazdach, przygotowanie 300 tysięcy specjalnych kart i wyposażenie około 30 punktów obsługi klienta.